Ostatnie sześćdziesiąt dni pan Konstanty Dombrowicz otrzymał lekcję demokracji. Lekcję, która innym posłuży za przykład oraz będzie stanowić ostrzeżenie na przyszłość dla każdego polityka, który zechce rządzić naszym miastem. Władza bowiem nie jest dana raz na zawsze i przyjdzie chwila, kiedy trzeba się będzie z niej rozliczyć przed wyborcami. Szanowni Państwo, dziś upływa ostatni z sześćdziesięciu dni przeznaczonych na zbieranie podpisów. Informujemy, że niestety nie udało nam się zgromadzić wystarczającej liczby dwudziestu dziewięciu tysięcy pięćdziesięciu czterech podpisów koniecznych do złożenia wniosku o przeprowadzenie referendum. W związku z powyższym wszystkie znajdujące się w naszym posiadaniu karty ze zgromadzonymi podpisami zostaną zniszczone. Kończąc, jeszcze raz dziękuję wszystkim osobom, które pomimo zastraszania złożyły podpis popierający wniosek o referendum lub czynnie włączyły się do akcji referendalnej. Informujemy, że nasza grupa y, działała na podstawie ustawy o referendum lokalnym. Z dniem dzisiejszym kończy swoje funkcjonowanie. Od jutra jesteśmy z powrotem zwykłymi obywatelami miasta Bydgoszczy.